Witam. Chciałbym Wam przedstawić, jak stworzyć lub dla tych bardziej leniwych skąd ściągnąć bota do gry Lets-Fish na ryby. A więc tak, musimy najpierw otworzyć notatnik i skopiować z opisu pod moim filmikiem taki kod. Będzie tam napisany. Skopiować go, wkleić do notatnika. Będziecie mieli coś takiego. Klikamy plik, zapisz jako, wpisujemy swoją nazwę, na przykład tworzymy botka i piszemy na końcu .au3 i zmieniamy, żeby nie było dokumentu tekstowego, tylko wszystkie pliki. Zapisujemy na przykład na pulpicie i tutaj mamy już stworzonego własnego bota. Teraz odpalamy go. Tutaj jest czas trzymania spacji w górze. Dla mnie najlepszym jest 2 milisekundy. Nie zmieniajmy tego. Klikamy OK. Czas oczekiwania po odświeżeniu. Odświeżenie chodzi o stronę. Czas, co jaki ma nastąpić reset w minutach, czyli odświeżenie strony. Miałem taki przypadek, że zostawiłem bota na noc i po prostu przestał mi łowić, coś się stało. Dlatego dodałem coś takiego, żeby odświeżała się strona. Więc teraz zaczynamy ustawiać bota. Najeżdżamy na przycisk odświeżania naszej przeglądarki, naciskamy F4. Jeśli poprawnie wybraliście, pojawi Wam się tutaj okienko OK 2. Najeżdżamy gdzieś na naszym oknie gry i naciskamy w miejsce, w którym nic nam się nie wyświetli, na przykład tutaj. I naciskamy F7. Teraz musimy zacząć łowić jakąś rybę, żeby pojawił nam się pasek łowienia. Gdy pojawi się nam pasek łowienia, musimy trzymać spację tak długo, aż w miejscu, w którym chcemy, żeby zatrzymywał spację nasz bot, żeby było zielone pole, na przykład tutaj. Jeśli jest tam kolor, to naciskamy F4, czyli zaznaczamy, że w tym momencie akurat bot ma puszczać spację. To na tyle. Dzięki za obejrzenie. Botujcie sobie.